Cześć, ja nazywam się Dagmara Syprzak i witam Was na kanale Joy in Me. Zapraszam na dwudziestominutową praktykę pilatesu. Zacznijmy od tego, że położysz się na macie. Ustaw stopy równolegle, mniej więcej na szerokość Twojego biodra, to znaczy na szerokość Twoich kolców biodrowych, które znajdują się z przodu miednicy. Wydłuż ręce po macie. Zrób głęboki wdech i wypuść powietrze. Jeszcze raz zrób głęboki wdech, poczuj, jak klatka piersiowa unosi się w górę i z wydechem kręgi piersiowe mocniej dotykają do maty. W tym momencie cały czas oddychając, poczuj również swoją ciężką miednicę i obydwie stopy oparte o matę w ten sposób, że duży palec stopy, pięta i mały palec stopy z taką samą siłą naciskają na podłogę. Teraz naciśnij stopami w matę i poczuj, jak miednica zaczyna rolować się w stronę buzi. I z wydechem rozluźnij nacisk i znowu miednica skieruje się do przodu. Odepchnij się stopami, zrelaksuj, wykonaj lekką trakcję piętami, tak jakbyś chciała pięty zbliżyć do pośladków. I wróć. Głęboki wdech i wydech. Poczuj, jak za tym ruchem miednicy podąża cały Twój kręgosłup. Poczujesz, jak kręgosłup przesuwa się w górę maty razem z momentem, kiedy odpychasz się nogami i z wydechem wraca do dołu. Staraj się zrelaksować, wypuszczając powietrze i nabierając powietrze. I teraz coraz bardziej będziemy ten ruch pogłębiać. Jeszcze mocniej, jeszcze mocniej, raz w jedną stronę, raz w drugą. Bardziej zaznaczony i w drugą. Teraz odepchnij się w górę i skieruj kolana nad stopy. Zostań tutaj chwilę i z wydechem opuść klatkę piersiową kręg po kręgu. Na końcu zrelaksuj pośladek i znowu wróć miednicą w ten sposób, żeby patrzyła ona do przodu. Odepchnij się i wyślij kolana nad stopy. Z wydechem powoli wracasz. Oddychaj równomiernie. Staraj się, żeby każdy wykonywany ruch był w jednym i tym samym rytmie. Niezależnie, czy idziemy do przodu, czy w górę. Staraj się zachować jeden rytm.
Góra. Zostań tutaj. Poczuj, jak opierasz się wyraźnie na wklęsłej klatce piersiowej. Zostań. I teraz podnieś na parę centymetrów jedną stopę. Wytrzymaj w ten sposób, żeby obydwa kolce biodrowe były na tej samej wysokości. Możesz na chwileczkę położyć sobie ręce na przodzie swojej miednicy i poczuć, czy jesteś dobrze ustawiona. Teraz odłóż stopę. Noga, którą odstawiłeś, zaczyna mocniej naciskać na podłogę. Kolano idzie daleko nad stopę. Ręce wzdłuż ciała i teraz druga noga. Mocno stopa naciska na podłogę. Wracasz. Ręce w górę i z wydechem powrót. Dłonie do dołu. Powtarzasz, góra. Teraz lewa noga mocno naciska, przejmuje dowodzenie i drugą nogę dajemy na parę centymetrów od ziemi. Wracasz. Druga noga. Powrót. I ręce w górę. Z wydechem do dołu. Jeszcze raz. Wydech. Jedna noga. Jedna noga, która została na dole, przejmuje dowodzenie. Mocno naciska. Zmiana. Oddychaj. I powoli wróć do dołu. Przytul kolana. Przytul kolana do klatki piersiowej. Możesz troszeczkę pobujać się od boku do boku. Teraz złap za lewe kolano, wyprostuj drugą nogę, podnieś głowę i zroluj się do góry. I zmień nogę. I druga. Jesteś w zaokrąglonych plecach i daleko sięgasz raz jedną nogą, raz drugą. Daleko, daleko. Hop. Ok, postaraj się, żeby kolano nie było aż tak bardzo blisko Twojej twarzy. Zostaw je w pewnym dystansie od siebie i zmiana, zmiana. Cztery, trzy. I luz. Przytul kolana. Teraz opuść stopy, ręce wyciągnij nad głowę, za głowę i teraz jakbyś chciała daleko sięgnąć za siebie, wydłuż ręce za siebie, lekko podnieś barki do góry i z wydechem wracają barki. Jeszcze raz sięgasz daleko, łopatka przesuwa się wysoko i z wydechem wraca. I znowu przesuń w górę i wróć. Przesuń w górę I daleko za siebie i wróć. Teraz obydwie nogi do góry. Przyciągnij nieco kolano do siebie, łokcie do boków. I teraz wyślij kolana do przodu, łokcie proste. Na okrągłych plecach do przodu. Zostań tutaj teraz długi kręgosłup, patrzysz przed siebie i powoli na okrągłych plecach wracasz do dołu, zabierasz nogi ze sobą. Góra. Okrągłe. I z wydechem rozluźnij lędźwia do tyłu. Przetocz swoje kości do przodu i wróć znowu w górę. I wydech. I znowu jednostajny ruch. Tak jakbyś czuła, że ten ruch nie kończy się góra i dół, tylko to jest jeden długi ruch, składający się z podniesienia i pójścia znowu do dołu. I wydłuż kręgosłup. Teraz przesuniemy się troszeczkę na środek naszej maty, żeby nam było wygodniej. Wyciągam jeden, drugi pośladek spod spodu. Nogi na razie luźne w kolanach i szukamy wysokości w kręgosłupie. Troszeczkę wydłuż się w górę, cały czas czując ciężar ciała nad kośćmi, ok, nad kośćmi kulszowymi. Zaczynam tutaj, proste ręce. Jak widzicie, nie za bardzo napinam nogi. Teraz powoli rozciągasz kręgosłup, idąc do przodu, tak jakbyśmy przechodzili przez jakąś okrągły przedmiot do przodu. I powrót. Jeszcze raz. I luz. I ostatnie. I powrót. Ok? Rozszerzam nogi, powiedzmy, na szerokość mojej maty. Jeżeli czujecie się komfortowo i macie zakres w biodrach, możecie nogi rozstawić nieco szerzej. Tutaj ta sama zasada, siadasz wysoko i sprawdzasz, na ile jesteś w stanie utrzymać się w komfortowej pozycji. Jeżeli czujesz bardzo duży nacisk tutaj i spięcie w tej okolicy, to możemy podłożyć klocek do jogi w celu modyfikacji i do tego, żeby po prostu wykonywało Ci się to ćwiczenie przyjemniej. Więc rozkładam ręce na troszeczkę szerszy dystans niż moje nogi, otwieram klatkę, teraz głęboki wdech i z wydechem idę w jedną stronę. I wracam. Głęboki wdech, wydech w drugą stronę. Ok, powtarzasz ten ruch, skręt i powrót. Skręt idzie z naszego odcinka piersiowego, więc tak jakbyśmy wyciskali ręcznik, idę w jedną stronę. Otwarta klatka, ciężar ciała maksymalnie z przodu i w drugą.
Teraz tylna ręka patrzy w górę, a my pochylamy się nad przednią nogę, trzymając ciężar ciała na obydwu kościach kulszowych tak samo. Wracam do centrum. Druga strona. I skłon. Powrót. Więc zauważ, że idziemy zawsze trzymając ten sam dystans pomiędzy moją głową i Twoją głową, a pomiędzy rękami, dobrze? Więc trzymamy jak taką duży, dużego boksa, duży karton i zawsze idziemy wszystko razem. Na końcu skłon. I druga. Powrót. Skłon. I druga strona. I luz. Łączysz teraz obydwie nogi. Przesuwamy się na przód maty. Nawet możemy troszeczkę wyjść poza nią, żeby stopy były na podłodze, palce zadarte, usiądź wysoko, ręce na wysokości barków i powoli zaczynasz zaokrąglać plecy do tyłu. Głęboki wdech, ręce ponad głową, wracają dłonie, broda do mostka, zaokrąglasz i znowu pochylamy się do przodu. Powtórz. Wydech. Cały czas głowa zostaje w ten sposób, jak wracam do tyłu, że cały czas patrzysz w jednym kierunku przed siebie. I góra. I jeszcze jedno. I luz. Teraz ugnij jedną nogę drugą. Zostań w swojej macie. Mamy troszkę miejsca, więc fajnie. Ręce wzdłuż ciała. I teraz ręce ponad głowę. Z wydechem podnosisz się do góry. Sięgasz, sięgasz daleko. I wracasz. Głęboki wdech i z wydechem góra. Wypuść powietrze, broda blisko mostka, łopatki oderwane. I wracam. Okay. Chciałabyś jak najbardziej zaokrąglić plecy. Okrągłe plecy, luźno barki. Zostań tutaj, teraz podnieś jedną nogę, drugą, w ten sposób, żeby ciężar ciała został na kości krzyżowej ogonowej i zaczynam głęboko oddychać i głęboko pompować tutaj, jakbyśmy dwie piłki, ok, obijali o podłogę. Głęboki wdech. Jeśli możesz, wyprostuj nogi. Jeśli możesz, opuść kawałek. Możesz w dowolnym momencie modyfikować nogi.
I luz. Przytul kolana do siebie. Opuść nogi. Teraz obróćmy się na jeden bok. Świetnie. Ręce razem założone z tyłu za głowę. Kolana razem, stopy razem i łokcie również razem. Mocno ściskasz obydwa łokcie i z wydechem otwierasz klatkę piersiową do tyłu. I wracasz. Jeszcze raz. Daleko, daleko otwórz klatkę piersiową. Wypuść powietrze na końcu. I wróć. Góra. Daleko do tyłu, patrzysz za łokciem, żebra podążają razem z Twoją klatką piersiową i wracasz, zamykasz, zacieśniasz mocno obydwa łokcie. I jeszcze raz powtarzasz. Powrót. I ostatnie dwa. Kolana zostają z przodu, a łokieć jak najdalej do tyłu i żebra jak najdalej do tyłu. Wracasz. Teraz górną rękę wyprostuj. Pójdź do tyłu i przenieś nad głową. Jeszcze raz wdech. I powrót. I ostatni wdech. I powrót. Okay. Zmieniamy na drugi bok, na drugą stronę. Więc ta sama sytuacja. Ręce założone za głowę i zaczynamy odchylanie do tyłu. Najpierw zaczynasz z małym ruchem. Sprawdzamy, ile jesteśmy w stanie pójść do tyłu i spróbuj zobaczyć, czy ruch zaczyna się w klatce piersiowej. Okay? Wyobraź sobie, jak kręgi piersiowe przesuwają się, rotują jeden względem drugiego. I znowu wdech i wydech na końcu. I powrót. Popatrz za łokciem, daleko za siebie i wróć. Jeszcze raz, daleko, daleko za siebie. Rozluźnij na końcu. I teraz prosta ręka górna. Idziemy do tyłu i wracam nad głową. Daleko, daleko popatrz za ręką. I jeszcze dwa. Ok, Skorzystamy z tego, że jesteśmy już na tej stronie. Podniesiesz się troszeczkę nieco wyżej, w ten sposób, żebyś była nas oparta na łokciu i na przedramieniu. Ręka znajduje się w jednej linii z, z przedramieniem i zostajemy tutaj w takiej, takiej oto pozycji. Teraz wyprostuj górną nogę. Postaraj się, żeby cały czas siedzieć i być opartym na jednym, na jednym boku biodra. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz jeszcze dodatkowego um, opoduszkowania, czyli troszeczkę bardziej y, miękkiej tej części, to można sobie jeszcze coś podłożyć tutaj pod bok. Teraz zaczynam głęboki wdech. Mocno odpychasz się ręką i zaczynasz rysować małe kółeczka w powietrzu. Głęboki wdech i wydech. Cały czas czubek głowy wydłuża Cię do przekątnej. I zmieniam teraz kierunek. I jeszcze raz. Zostań tutaj, gdzie jesteś. Możesz na chwileczkę położyć rękę na biodrze i teraz przesuwasz nogę do przodu, nie za daleko i wracasz w tył. Okay? Twoim celem jest przejście nogą i stopą jak najdalej za linię biodra, jednocześnie odpychając się aktywnie ręką. I daleko, daleko za siebie. I powrót. I daleko, daleko za siebie. Cały czas wydłużasz, rozciągasz kręgosłup jak taką gumę elastyczną. I tył. Ugnij, wróć do góry i zmieniamy na drugą stronę. Okay. Ustaw się w jednej, drugiej pozycji w ten sposób. Prosta noga i zaczynam kółeczka. Okay, więc tutaj zostajesz jak najbardziej w aktywnej pozycji. To nie jest pozycja odpoczynku, tylko to jest aktywne odpychanie z jednoczesnym tutaj ruchem i zmiana. I jeszcze raz zmiana. Kolano patrzy do przodu. Kontrolujemy <laughs> cały czas to oparcie. I teraz lekko przód. Mogę dać rękę na biodro albo zostawić ją z przodu. I ile jestem w stanie pójść do tyłu bez niepotrzebnych dodatkowych ruchów. Przód. I daleko do tyłu. Głęboki wdech. I daleko do tyłu. Jeszcze raz. I daleko do tyłu. Ostatnie. I daleko do tyłu. Ok, do góry. Teraz przekładam raz jedną nogę, raz drugą, jak najdalej za siebie. I jedna noga może zostać w powietrzu.
Zmiana. Zostań tutaj, rozciągnij do boku i rozciągnij w drugą stronę. Rozciągnij jeden bok i drugi. I przyspieszasz. Zamykasz raz jedne żebra, raz drugie. I znowu przekładam. Jedna noga, jeśli mogę, w powietrzu, wysoko. Przełóż, usiądź wygodnie. Idziemy raz jeden bok, raz drugi. Głęboki wdech i wydech. Ten ruch jest dość sprężysty, tak jak widzicie, odpycham się od ziemi rękami, jak na takich sprężynach. I luz. I teraz położymy się na brzuchu. Okay? Zróbmy sobie jeszcze jedno ćwiczenie. Czoło oparte o matę, ręce wzdłuż ciała, nogi proste. Teraz ściągasz łopatki, podnosisz ręce wysoko. I podnosisz klatkę piersiową, odrywasz twarz i wracasz do dołu. Jeszcze raz góra, rośnij wysoko i wróć. Głęboki wdech. Zostań tutaj, przełóż ręce pod biust, łopatki razem, łokcie patrzą do tyłu i teraz odpychasz się rękami, a twoja klatka piersiowa otwiera się do przodu. Zostań chwilę i teraz łokcie do tyłu, czubek głowy w przód. I jeszcze raz góra. Zostań, aktywnie odpychaj się rękami. Pamiętajcie, to jest aktywna pozycja. Wracam do tyłu. Siadasz na piętach. Odpocznij chwilę, pobujaj się od boku do boku. Teraz powoli zacznij rolować brzuch w górę, rolować kręgosłup. Podnieś się w górę, możemy troszeczkę przejść bardziej na środek naszej maty i powoli idziemy w górę. Głęboki wdech i z wydechem rolujesz do dołu. Nogi delikatnie ugięte w kolanach, ciężar ciała na przodzie, luźno głowa. I wracasz do samej, samej góry. I jeszcze raz do dołu. I góra. Kochani, to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za wspólną praktykę.